Tłusty czwartek to czas, kiedy Polacy z radością oddają się przyjemności jedzenia pączków. Ten wyjątkowy dzień sprawia, że w cukierniach ustawia się długi szereg smakoszy pragnących zasmakować w tych słodkich wypiekach. Artystka Matylda Damięcka postanowiła uczcić tę tradycję w nieco kontrowersyjny sposób, publikując dwie grafiki, które przykuwają uwagę, a jednocześnie są formą krytyki wobec aktualnej sytuacji politycznej, a konkretnie działań Donalda Trumpa. Damięcka, znana ze swojego zaangażowania w sprawy społeczne, w swoich pracach często podejmuje aktualne tematy. Z okazji Tłustego Czwartku stworzyła dwa obrazy, które niosą ze sobą głęboki przekaz. Na jednej z grafik artystka przedstawia pączka w formie donata z różową polewą, na którym widnieją litery układające się w słowo historia. To symboliczne przypomnienie, że historia lubi się powtarzać, co niepokoi artystkę, zwłaszcza w kontekście działań Trumpa. Damięcka zdaje się ostrzegać, że powroty do dawnych wydarzeń mogą niekończąco zagrażać ludzkości. Jednak to nie koniec jej artystycznych manifestacji. Druga grafika jest znacznie bardziej wymowna, ukazuje dłoń z wyciągniętym środkowym palcem, na której znajduje się donat w kolorach nawiązujących do flag U S A oraz Rosji. To połączenie niebieskiej polewy z białymi i żółtymi gwiazdkami oraz czerwoną posypką jest tym bardziej wymowne, że wokół dostrzegalna jest niepozorna flaga Ukrainy. Damięcka podpisała tę grafikę hasłem Put in, co można odczytać jako wyraz buntu przeciwko polityce Władimira Putina i działaniom, które coraz bardziej zagrażają bezpieczeństwu na świecie. W opisie do swojego dzieła Matylda przyznała się do niepokoju związanego z obecną sytuacją globalną. Zasugerowała, że w obliczu historycznych zawirowań ważne jest, by zachować czujność, zadawać pytania i krytycznie podchodzić do rzeczywistości, w jakiej się żyje. Użyła przy tym kilku metaforycznych sformułowań, jak przy tak obezwładniającym poczuciu niesprawczości szukam czynności pierwszej pomocy. W ten sposób zwróciła uwagę na istotne kwestie, które zagrażają nie tylko Polsce, ale całemu światu. Post artystki szybko wzbudził zainteresowanie wśród internautów. Liczne komentarze pełne były entuzjastycznych emotikon, co pokazuje, że jej przekaz trafił do wielu osób, które podzielają jej obawy. Damięcka w ostatnim czasie ostro krytykuje władze U S A i ich politykę. Jednym z przykładów jej działań jest grafika, na której Trump całuje się z Putinem, co dobitnie wskazuje na jej negatywną opinię o tej znajomości. Kolejna praca Damięckiej przedstawia kobietę ubraną w barwy Ukrainy, która jest napastowana, a podpisała ją kontrowersyjnym sformułowaniem „sama się prosiła”. Tym wpisem nawiązała do narracji, którą promuje Trump, sugerując, że Ukraina rzekomo sama była odpowiedzialna za zaistniałe napięcia z Rosją. Te prace pokazują, jak sztuka może stać się narzędziem krytyki społecznej i politycznej, zmuszając ludzi do refleksji nad aktualnymi wyzwaniami, przed którymi stoimy jako społeczeństwo.